Dzień dobry, witam bardzo serdecznie Państwa pedagogów, Państwa pracowników administracji obsługi. Serdecznie witam rodziców, którzy dzisiaj przyszli wspólnie z nami świętować. Witam bardzo serdecznie drogie, wspaniałe dzieci.
Witam serdecznie wszystkich, którzy przybyli na dzisiejszą uroczystość z okazji Dnia Edukacji Narodowej.
Dziś, w dniu Święta Polskiej Szkoły, nauczycieli, pracowników obsługi i administracji, pragniemy wyrazić podziękowania za trud włożony w kształtowanie naszych serc i umysłów.
Zapraszamy do obejrzenia programu artystycznego w wykonaniu uczniów klasy drugiej C.
W czasie złotej jesieni to święto przypada, gdy wśród drzew po cieni grad kasztanów spada, gdy liście z wiatrem tańczą bossa nowe, a świt wiesza mokre mgły październikowe.
Idzie ścieżynką złota jesień i 1000 liści w fartuszku niesie i w każdym liściu pani jesieni zaklętych 1000 słońca promieni. O jeden listek jak serce złote poproszę jesień w bukiet go wplotę i dam go naszej pani, bo wiecie, ta nasza pani najlepsza na świecie.
Samba wiruje nad nami, samba porywa jak wiatr. Chodźmy z kwiatami do pani, może zaprosić się da. Tańczą już wszyscy uczniowie, szkolny porządek to sen. Panią weźmiemy przebojem, bo dla niej jest taniec ten. Samba dla pani, dla pana, samba, bo w sambie jest jazz. Samba jak chwila nieznana, samba, a w sambie bez.
Dzisiaj Dzień Nauczyciela, więc raniutko przed lekcjami cała klasa uśmiechnięta dała kwiaty naszej pani i życzyła pomyślności i wszystkiego najlepszego. No a pani dziękowała koleżankom i kolegom.
Oj, wspaniale by się żyło, gdyby tak na co dzień było, ale niestety codzienne szkolne życie wygląda trochę inaczej.
Zanim zaczniemy dzisiejszą lekcję, pamiętamy o tym, że nauczyciel ma zawsze rację. Nauczyciel pyta, uczeń odpowiada. A więc czy jesteście przygotowani do lekcji?
Oczywiście.
Proszę mi podać liczbę mnogą do wyrazu dzieci.
Dzieci w liczbie mnogiej to bliźniacy.
Czy ptak na drzewie stoi, czy siedzi? Kto zna poprawną odpowiedź?
Ja wiem, ja wiem, stoi, bo jakby siedział, to by mu nóżki zwisały.
Moja ostatnia nadzieja w Bartku. Mam dla ciebie następujące pytanie. Co to takiego? Nie je, nie pije, a rośnie.
Proste, to ceny, proszę pani.
Synku, przyniosłeś świadectwo ze szkoły?
Tak, tato, ale w czasie rozdawania wcisnęli mi najgorsze.
Dzieci czasem bywają głośne i do tego trochę nieznośne. I psikusy, fygle i psoty przysparzają naszej pani roboty. Kiedy boli palec czy główka i to nie jest szkolna wymówka, wtedy pani popatrzy czule i mijają wszelkie troski i bóle. Bo nasza pani ma zalet wiele, jest przyjacielem, nauczycielem. Na koniec świata pójdziemy za nią. Każdy by poszedł za taką panią.
Niech wam los łaskawy sprzyja.
Niech was szczęście nie omija.
Niechaj głupstwa was nie smucą.
Niech wam gwiazdy do snu nucą.
Niechaj świat się do was śmieje.
Niech wiatr w oczy wam nie wieje.
Niechaj was omija grypka.
Wiernie służy złota rybka.
Mądrych uczniów cna gromady wygrywają olimpiady.
Niech pedagogiczne ciało ku sukcesom kroczy śmiało.
A pedagogiczna dusza niech umysły nam porusza.
Czerpcie z rogu obfitości całe fury cierpliwości, aby znosić bez paniki nasze psoty i wybryki.
A dla wszystkich uczniów dobrą radę mamy. Chcesz być kimś w życiu, to się ucz, abyś nie zginął w tłumie, bo nauka to potęgi klucz.
Kochani nauczyciele, dziś chcemy podziękować Wam za cierpliwość, dobre serca i za cenny czas, który chętnie poświęcacie nam. Kochani nauczyciele, przyjmijcie od nas życzeń moc. Za kłopoty przepraszamy, wszyscy zaśpiewamy, by piosenka brzmiała cały rok. 100 lat, 100 lat, niech żyją, żyją nam. 100 lat, 100 lat, niech żyją, żyją nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyją, żyją nam. Niech żyją nam. Nauczyciele!